Zaskoczyłaś dzisiaj wyglądem, masz fioletowe włosy. Jak się czujesz w tym kolorze?
Tak, wiesz co, tak, jagodzianka.
Moja jagodzianka.
Słuchajcie, w ogóle najlepsze, ja wchodzę już z, tą, z tym nowym kolorem i myślałam, że Paweł zaraz mi powie jakimś tekstem typu, że wyglądam jakaś postać z gry, jak to facet. I słuchajcie, wiecie, co on mi powiedział? Że wyglądam jak influencerka. <laughs> Ale w ogóle, albo tiktokerka, tak.
Albo tiktokerka.
I ja w ogóle wtedy taki ząg, no bo nawet nie mam pojęcia, jak gdzieś tam wyobrazić sobie influencerkę, jak wygląda. Ale tak akurat nie pierwszy raz się spotkałam z czymś takim.
To osoba wyróżniająca się z tłumu, no.
Okej, okej. E, natomiast ja w tym kolorze bardzo dobrze się czuję. Wiesz co, ja bardzo potrzebowałam e, zmiany, bo ten taki e, delikatny brąz już miałam, już miałam sporo, sporo czasu, także stwierdziłam, że czas na zmianę. E, a szkoda tylko, że w wakacje tego nie zrobiłam, bo bardziej bym pasowała gdzieś tam z tym kolorem. E, natomiast rozmyślałam przeróżne kolory. Chciałabym e, e, po trzydziestce wrócić do blondu jednak, bo się w nim najlepiej czuję. A teraz chciałam jeszcze tak e, gdzieś tam poszukać koloru dla siebie, dla siebie takiego, który jeszcze by mi odpowiadał, a że zawsze kochałam fiolet, lawendę, zaraz po różu, to stwierdziłam, że w sumie why not? I dobrze się czuję, bardzo dobrze. Dzisiaj tak patrzyłam się na siebie w lustrze i tak sama siebie nie poznawałam. Mówię, kurczę, taka nie Eliza, ale, ale fajnie, fajnie. Lubię eksperymenty, ja lubię wyglądać inaczej i lubię bardzo mocno zmiany. Uważam, że są potrzebne każdemu.
A jak tobie się podoba Eliza?
Mi się też bardzo podoba i e, jakby jest mi też miło. E, niby jestem z jedną partnerką, ale jakbym miał co chwilę inną nową kobietę. <laughs> Także odświeżenie.
A chciałbyś, żeby wróciła do blondu?
E, wiesz co, naj, szczerze, z tych wszystkich jakby kolorów jest ten, ten, ten blond, który ja zapamiętałem, może to w mojej głowie e, to był ten początek Elizy, e, który był jakby dla mnie za mocnym takim blondem.
No właśnie.
To szczerze mi się nie podobało aż tak, e, ale to jak widać Elizie w każdym kolorze jest pięknie, e, także wiem, że jakby teraz wróciła gdzieś tam do blondu, to na pewno ten blond nie byłby taki mocno platynowy, tylko jakiś stonowany i to owszem, czemu nie, ale, ale taki mocny platynowy taki blond to nie.
Dokładnie. Tak, a propos blondu, to właśnie zazwyczaj jak mówię, że wrócę do blondu, każdy nie, nie rób tego, bo każdy zapominał, zapamiętał Elizę, która miała naprawdę taki platynowy, ostro blond. Miałam bardzo wtedy mocną opaleniznę i wyglądałam po prostu tak tandetnie, no.
No kiczowato trochę.
Dobra, <laughs> ja mogę powiedzieć to. Tak, więc każdy to zapamiętał, każdy mówi, nie, nie rób tego. Natomiast teraz jakbym zrobiła ten stonowany blond już z tym wizerunkiem, co teraz mam, uważam, że będzie to bardzo dobrze wyglądało.
Taka szybka zmiana tematu. Ostatnio świętowaliście urodziny córki, ósme urodziny. Jak się spełniacie jako rodzice? Bo to już osiem lat, strasznie szybko mija czas.
No, łezka się wokół kręci, że ten czas tak szybko biegnie, bo nawet ostatnio oglądaliśmy z Elizą w starym telefonie jakieś tam filmiki z Wikusią, e, która miała wtedy, nie wiem, z trzy cztery latka i tak e, po prostu taki nagle, wiesz, oglądasz filmik, e, gdzie tam e, słodko jeszcze sepleniła sobie E, śmieszne, śmieszne słówka mówiła i taki cieniutki głosik, a tuż teraz taki poważniejszy głos, e, taka mądralińska się robi, chce być najmądrzejsza.
No. Tak, taka nastolatka się zachowuje, naprawdę.
<laughs> To, to po prostu już też, też no wiadomo, łezka wokół się kręci, że ten czas tak szybko biegnie. E, są, są jakby, kurde, w ka- każdy etap w życiu jest, jest fascynujący, świetny, fajny i teraz jakby no Wiki też się staje taką naszą większą psiapsi i tak dalej, ale tak jak mówię, no już pewne, pewne aspekty bym u niej wykluczył, gdzieś te jakieś tam minimalne pyskówki już chodzą, <laughs> wymądrzanie się, no ale no to, to są etapy, które trzeba wychować, które, które trzeba nauczyć i no jesteśmy szczęśliwi, że, że, że mamy dwie córy przy sobie.
<laughs> No. No.
Kornelka jeszcze, jeszcze ma ten etap ciutkę tak e, właśnie tej, te, syndrom takiej mniejszej córeczki, która więcej po, potrzebuje jeszcze tej czułości, miłości.
No.
Wiki już się taka staje, że już odchodzi od tego przytulania, chociaż też czasem potrzebuje, ale dużo mniej.
No.
I na przykład to jest coś, co, co, co mi cały czas będzie brakowało. Ja moje córy będę chciał tulić całe życie i, i, i o, oby chciały się tulić z tatusiem, tak?
Tak, i mam nadzieję, że nigdy nie powiedzą, mama, nie przytulaj się, bo wstyd <laughs> robisz. No, ale za każdym razem, jak w ogóle ma urodziny, to ja za każdym razem płaczę. Oczywiście wzruszam, bo w ogóle jeśli chodzi tak samo o starszą córkę, to ona była jakimś takim wyjątkowym, malutkim dzieckiem, że chciałabym po prostu wrócić, wrócić do tego, jak ona się urodziła i naprawdę przeżyć na nowo raz jeszcze z nią to wszystko, co przechodziłam. E, także każde urodziny są dla nas wzruszające i chcemy właśnie, żeby zapamiętały to jako takie wyjątkowe wydarzenie, dlatego zawsze co roku coś wymyślamy. Nawet w tym roku powiem ci, że, że zabrakło nam pomysłów, bo już wszystkie bajki przeszliśmy tematyczne, wszystko, więc po prostu myśleliśmy, gdzie tu, co tu zrobić. Ale tak rosną nam te, te dziewczyny, a najbardziej widać, jak czas leci właśnie po dzieciach.
Mhm. A macie coś takiego czasami, że chcielibyście wrócić do tego e, imprezowego życia?
Wiesz co, nie. Generalnie jest tak, że, e, że te imprezy, czyli jak się zdarza impreza, nie wiem, dwa razy na miesiąc, raz na miesiąc, jakaś większa, akurat jest wystarczająca. Ten etap w życiu, kiedy imprezowaliśmy, to po prostu mieliśmy, ja miałam, nie wiem, dziewiętnaście dwadzieścia lat, to akurat był idealny czas na imprezowanie i on się skończył. Ja zawsze e, opowiadam o tym, że ja tyle w życiu się e, naimprezowałam, że chyba za wszystkie czasy i mi naprawdę już starczy. I teraz jak mamy imprezkę raz na jakiś czas, to jest zdecydowanie wystarczająco dla nas.
Tak, no znaczy też nie, nie wiem jakby czy chodziło ci o same imprezy, czy, czy, czy bardziej o show biznes. E, nie.
To czas ze znajomymi, że można sobie wyjść i nie pytać się nikogo.
To, yy, znaczy wiesz co, na szczęście ma, mamy tak, że jak mamy jakieś tam właśnie fajniejsze czy zaplanowane imprezy, które sobie planujemy gdzieś tam podczas tego roku, żeby, żeby wyjść gdzieś właśnie bez tych córek, no to to jest fajne, że, że mamy jakieś tam wsparcie zawsze w rodzinie, zawsze ktoś nam pomoże, zostanie i jakby dalej potrafimy korzystać, dalej potrafimy przyimprezować, ale są to, to jednostki już, tak, w, w ciągu roku i, i jakby, no nie wiem, mi nie brakuje na przykład tam co tydzień imprez, bo, bo, bo mamy za to świetnie spędzony czas z córkami, który też jest fantastyczny, a do tego rano można wstać, nie wiem, zrobić naleśniki, mamy taką tradycję, w niedzielę, co, co niedzielę robimy naleśniki, to akurat ja przejmuję rolę kucharza, mistrza patelni, e, Wikusia Kornelka pomaga mi też przy tym, więc jest i zabawa, i smacznie, i zabawnie.
No. Tak. <laughs> Nie, co niedzielę, no. No.
No i ja myślę, że to jest czas, czas który, który po imprezach nie byłby realny do, do spędzenia razem z rodziną i, i jak najbardziej tu mamy, mamy też inne zajęcia rodzinne, które dają nam dużo, dużo, dużo frajdy i, i, i jest, jest super.
Ale wiesz, no. Tak. I jeszcze dodam, że wiecie, co jest fajne, że właśnie one mają osiem i sześć lat, więc niedługo naprawdę będzie taki etap, gdzie już będziemy mieć e, fajne już dzieciaki, na które będziemy mogli zostawić i się nie martwić tak, że coś się stanie, a my gdzieś tam będziemy właśnie mogli i więcej poimprezować, i gdzieś tam poświęcić się rozwojowi. Także to jest, to był fajny etap życie, e, życia, więc ja nie żałuję, że w tym wieku gdzieś tam urodziłam, no bo miałam dwadzieścia lat, e, że teraz już będę miała dojrzałe te dziewczynki i, i dalej będziemy mogli się bawić.
Widziałam, że są nowe odcinki Warsaw Shore. Oglądacie może?
Ja nie, szczerze nie.
Nie, w ogóle zatrzymaliśmy się, słuchajcie, zatrzymaliśmy się chyba na etapie e, trzeciego sezonu. Tak, byliśmy w dwóch sezonach.
No może gdzieś tam coś tam jakiś tam wy, wybiórczo trafił urywki czy coś.
Tak, jakieś tam urywki, ale słuchajcie, nie wiem, który jest nawet, czy dwunasty, czy który, ale
No. Znaczy no ja, ja tam jeszcze pamiętam dziesiąty, bo, bo grałem rolę bossa, także to też jakby dla mnie taki pamiętliwy i, i to też było właśnie dla mnie zupełnie fajna nowa przygoda w tym samym programie, ale już z innego pu- punktu widzenia, bo jakby zarządzałem sobie, miałem czas, jeszcze wziąłem Elizę wtedy, z którą siedziałem sobie nad morzem, wzięliśmy Wikusię, Kornelka wtedy była troszkę mniejsza, została z dziadkami i mieliśmy i wakacje, i pracę, i, i tam chwilę na planie byłem, wracałem sobie do rodziny, robiliśmy swoje nad morzem, gdzieś ten.
tak, byłeś bossem, tak. Mhm. Tak.
Podobała ci się taka rola?
No mega, mega super, to w ogóle było zajebiście, naprawdę, bardzo mi się to podobało, ale no niestety moja funkcja jako bossa tam stwierdzili, że za bardzo jestem jakby e, przyjazny w stosunku do wszystkich, a, a boss powinien być trochę twardszy, e, no więc jakby, no wzi- wzięli, wzięli, wzięli później chyba Ptycha i, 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 i no, na, na tym się skończyło, e, ale jakby też nie zamykamy się na jakieś tam różne inne forma, formaty programów.
Tak, no bo to kolega, wszystkich znamy prywatnie, nie? Więc dlatego tak ciężko było.
Po cichu liczymy na jakieś tam, co, co kiedyś chcieliśmy, bo w sumie jedna menadżer, pani taka od P R-u e, nam dała propozycję, że e, Azja Express, że, że moglibyśmy i to w ogóle, ale dowiedzieliśmy się, że, że tam wzięli jakąś tam inną parę e, i, i, i ten, jakoś nie dograliśmy warunków i no, i, i, i gdzieś tam, a może w kolejnym, może, więc te, tego typu programy myślę, że e, byłyby fajną przygodą.
E, tak, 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 to jest Azja Express. E, to jest idealny program dla nas. Ja uważam, że w żadnym innym byśmy się tak nie sprawdzili. Może w kolejnym, fajnie by było.
No, a tak jak wspominałem, też, też mamy jakby, mimo że już tutaj dzieciaki chodzą do szkoły, znaczy Kornelka zerówka, Wikusia druga klasa, to, to mamy też na tyle wspaniałą rodzinę, że, że, że w razie takiego wyjazdu też na pewno by nam przyjechali, dzieciaki podprowadzali do szkoły, więc, więc można wszystko pogodzić.
<laughs> Mamy możliwości. Teraz mamy możliwości. Kiedyś nie mieliśmy.
A macie jakiś kontakt z Wojtkiem Golą?
E, to ostatnio <laughs> pomagałem mu przy, przy przeprowadzce, bo tam sprzęt się prze, znaczy no, przeprowadził się do Warszawy.
Słyszałam, że na złoto.
Na złotą, no, no, na, na bogato.
Powodzi się.
Na bogato, na bogato. To miałem okazję mu akurat pomóc tam z przeprowadzką. E, no to każdy gdzieś tam lata z, w dorosłym życiu ze swoimi biznesami. E, nie, nie jest jakiś tam codzienny kontakt, ale no utrzymujemy kontakt.
Więc no nie mogę się nie zapytać, czy nie chcecie może wziąć udziału na FAME M M A.
E, no to już temat rzeka jest, temat rzeka dłuższy, to, to, to jest tam jakby kilka ten, nie? Jakby ja miałem przerwę akurat od walki, tam propozycji miałem różnych kilka, e, no czemu nie, no jak będzie propozycja fajna, godna, to, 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 to jak najbardziej. E,
Ja bym wolała, żeby nie. Jeśli chodzi w ogóle o walki, nie chodzi nawet o fame, tylko po prostu wolałabym, żeby poszedł gdzieś tam w sport, ale niekoniecznie walki.
chodzi o, chodzi o to, że ja też jakby osta- ostatniego czasu w swojej karierze przeżyłem jakby tam różnego rodzaju urazy, kontuzje, no.
Jako kobieta po prostu to przeżywam, tak?
które, które dały mi do myślenia, czy, czy, czy jakby warto rzeczywiście to robić. Ostatnią walkę toczyłem w tamtym roku w maju bodajże i, i złamałem oczodół, który tam dwoił mi się widzenie, doprowadził do dwojenia mi się widzenia. Chodziłem po chirurgach twarzoczaszki, tam rokowania były takie, że możesz skończyć operacją, ale gdzieś tam rehabilitacją, leczeniem wygoiłem to bez, bez operacji. I, i no to są sygnały, w których, w których człowiek też kolana po operacjach i tak dalej. I człowiek się zastanawia, czy faktycznie jakby dalej chce to robić, chociaż serducho dalej płonie i chciałbym tam skoczyć, tej adrenaliny mi brakuje, ale chodzę sobie na treningi tutaj, robię, no też mam swoją działalność, prowadzę różne tam swoje interesy i, i no trzeba myśleć o wszystkim, a, a, a samym sportem też człowiek nie wyżyje i jakby się zamykać na samym sporcie, no to chociażby jedna poważna kontuzja i nie wiadomo kiedy kolejna, kolejna walka, więc trzeba zadbać też o, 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 o byt rodzinie w inny sposób.
Się wyklucza, nie?